Witamy ponownie i zapraszamy do dwunastego odcinka naszego wykładu, w którym opowiemy, co to są opcje na opcje i jak z nich korzystać. Od razu powiem, żeby tych opcji nie należy się bać. Są to jeszcze bezpieczniejsze transakcje, jeszcze bezpieczniejsze niż nabyte zwykłe waniliowe opcje. W przypadku wcześniej omawianych opcji nabywca miał prawo sprzedać euro, jeśli był nabywcą opcji put, lub kupić euro, jeśli był nabywcą opcji call. Teraz natomiast nabywca opcji na opcję będzie miał prawo kupić opcję po ustalonej już dzisiaj cenie. Dowiemy się, dlaczego ta transakcja jest bardzo, bardzo przydatna i w ostatnich dniach, miesiącach bardzo popularna. Zacznijmy od konkretnego przykładu. Eksporter chce mieć prawo do kupna opcji put cztery trzydzieści po cenie piętnastu groszy. Dziś kurs spot na rynku euro-złotego wynosi cztery piętnaście na cztery piętnaście zero pięć. Opcja put cztery trzydzieści, mająca ważność sześć miesięcy, kosztuje piętnaście groszy. Eksporter nie kupuje jednak tej opcji, lecz kupuje prawo do jej kupna. To pierwsze jego prawo będzie ważne trzy miesiące. W ciągu tych trzech miesięcy eksporter będzie miał prawo podjąć decyzję, czy kupić opcję put cztery trzydzieści, płacąc wtedy za nią ustalone wcześniej piętnaście groszy, czy też zrezygnować z jej zakupu. Za takie prawo do nabycia opcji put cztery trzydzieści dziś musi zapłacić tylko tak zwaną premię wstępną, zaliczkę w wysokości dwóch groszy. Jeśli po upływie trzech miesięcy podejmie decyzję o kupnie opcji put, to dopłaci piętnaście groszy, czyli cenę, którą ustalił w tej transakcji. Natomiast jeśli po upływie trzech miesięcy zrezygnuje z zakupu tej opcji, to przepadnie mu jedynie dwa grosze zaliczki i nie straci piętnastu groszy, tak gdyby stracił, gdyby kupił opcję od razu. Zobaczmy dalszy przykład. W dniu dzisiejszym kurs spot euro-złoty wynosi cztery piętnaście. Cena sześciomiesięcznej opcji put cztery trzydzieści ze strajkiem takim wynosi piętnaście groszy. Cena prawa do nabycia tej opcji to dwa grosze. Prawo to jest ważne trzy miesiące. Nominał euro, jaki w przyszłości będzie chciał sprzedać eksporter, to sto tysięcy euro. Wobec tego eksporter kupuje dzisiaj trzymiesięczne prawo do nabycia sześciomiesięcznej opcji put cztery trzydzieści.
Nominał tych praw to sto tysięcy euro, ponieważ tyle będzie dysponować euro w przyszłości. Policzmy koszt wstępny, czyli dwa grosze razy sto tysięcy euro, dwa tysiące złotych. Taki jest koszt nabycia tego prawa do kupna opcji, która może się w przyszłości przydać. Mijają trzy miesiące i nadchodzi dzień wygaśnięcia prawa do nabycia opcji put. W tym dniu kurs spot na rynku euro złotego to cztery złote. Eksporter spogląda na tabelę cen sześciomiesięcznych opcji put cztery trzydzieści. Sprawdza i okazuje się, że dzisiaj te opcje kosztują trzydzieści groszy, czyli że zdrożały o dziesięć groszy w ciągu tych trzech miesięcy. Eksporterowi opłaca się więc skorzystać z przysługującego prawa i dokonać zakupu opcji put cztery trzydzieści po wcześniej ustalonej cenie piętnastu groszy. Dopłaca więc piętnaście groszy premii, co oznacza, że łączny koszt nabycia tej opcji wyniósł siedemnaście groszy. Jako że dwa grosze zapłacił opłatę wstępną, doszło do skorzystania przez niego z tego prawa, zapłacił piętnaście groszy za docelową opcję i staje się posiadaczem opcji put cztery trzydzieści. Co teraz może zrobić z tą opcją? Albo wykorzystać do sprzedania euro po kursie cztery trzydzieści, bo ma takie prawo, opcja put cztery trzydzieści daje mu prawo sprzedać euro po kursie cztery trzydzieści. Albo też może odsprzedać tą opcję po bieżącej cenie rynkowej, jaka wynosi trzydzieści groszy. Zobaczmy te dwa warianty. Jeśli eksporter wykorzysta opcję put do wymiany waluty, to efektywny kurs sprzedania euro wyniesie. I liczymy po kolei. Kurs efektywny tego eksportera. Ma prawo sprzedać euro po kursie cztery trzydzieści. Za opcję, która daje mu to prawo, zapłaci piętnaście groszy. Za prawo do kupna tej opcji zapłacił dwa grosze opłaty wstępnej. Efektywny kurs wymiany euro na złotego wyniósł więc cztery złote trzynaście groszy. A teraz zobaczmy, co by się stało, gdyby eksporter postanowił odsprzedać tą opcję. Na przykład nie posiada euro, nie doszło do realizacji jakiegoś kontraktu handlowego, wobec tego jest mu ta opcja zbędna. Osiągnie w takiej sytuacji zysk na tej opcji, ponieważ może ją teraz odsprzedać na rynku po cenie trzydzieści groszy. Taka jest jej cena rynkowa. Nabył tę opcję płacąc piętnaście groszy, a wcześniej wydał dwa grosze na prawo do nabycia tej opcji. Ostateczny jego zysk trzynaście groszy. Widzimy więc, że eksporter zamiast wykorzystywać ją do wymiany waluty, może tę opcję po prostu wykorzystać do tego, aby zrealizować zysk z takiej oto transakcji. A zobaczmy jeszcze, co się stanie, jeśli po upływie trzech miesięcy, czyli po upływie tego okresu pierwszego, wygasania prawa do nabycia opcji, kurs euro złotego podskoczy bardzo mocno do poziomu czterech pięćdziesięciu.
W takiej sytuacji eksporterowi nie opłaca się skorzystać z prawa do nabycia opcji put cztery trzydzieści po cenie piętnastu groszy, czyli po tej, która była ustalona, ponieważ w tym dniu opcja taka na rynku kosztuje tylko jeden grosz. I zamiast korzystać ze swojego prawa, może tą opcję po prostu kupić na rynku, płacąc tylko jeden grosz. Zamiast korzystać z prawa, eksporter może po cenie piętnastu groszy kupić lepszą opcję z wyższą ceną wykonania, która zagwarantuje wyższy kurs efektywny wymiany waluty. Zobaczmy jeszcze, jak w formalny sposób wygląda zapis takiej opcji. Jest to bardzo istotne, aby nie popełnić błędu przy nabywaniu takich opcji. Powtórzę jeszcze raz, opcje takie nabywamy. Nigdy takich opcji nie wystawiamy. Prawo do nabycia opcji put euro złoty cztery trzydzieści ma następujący zapis. Call, łamaniec, plus put euro złoty cztery trzydzieści. Co to oznacza? Po lewej stronie tego łamańca call oznacza, że mamy prawo kupić. Co kupić? To, co jest po prawej stronie tego łamańca. Czyli mamy prawo kupić opcję put euro złoty z ceną wykonania cztery trzydzieści. Zdecydowanie nie zalecamy zawierać takich transakcji, które zapis widzimy. Call, łamaniec, minus put. Minus oznacza, że jest to wystawienie opcji. W tym przypadku byłoby to prawo do wystawienia opcji put. Nie popełnijmy tego błędu, nie zawierajmy takich transakcji. Mogą być z tego tylko same problemy.
Spojrzymy teraz na przykład, jak opcję na opcję może wykorzystać importer. Ponownie mamy podstawowe dane, kurs spot w dniu dzisiejszym cztery piętnaście, cena sześciomiesięcznej opcji call na wykonanie cztery zero to dwadzieścia groszy, a cena prawa do nabycia tej opcji, czyli opcja na opcję, kosztuje dwa grosze. Prawo do nabycia opcji jest ważne przez trzy miesiące. I dla naszego importera potrzebny jest nominał stu tysięcy euro. Importer decyduje się kupić trzymiesięczne prawo do nabycia sześciomiesięcznej opcji call po kursie wykonania cztery złote na euro przy nominale sto tysięcy euro, czyli jeżeli płaci dwa grosze za sto tysięcy euro nominału, to w sumie daje to dwa tysiące złotych łącznego kosztu. Po trzech miesiącach nadchodzi dzień wygaśnięcia opcji i w tym dniu kurs spot wynosi cztery dwadzieścia pięć. Importer spogląda więc na tabelę cen miesięcznych opcji call o cenie wykonania cztery zero i widzi, że opcje te kosztują teraz trzydzieści jeden groszy, czyli zdrożały o w sumie jedenaście groszy. Importerowi opłaca się więc korzystać z przysługującego prawa i dokonać zakupu opcji call cztery zero po wcześniej ustalonej cenie dwadzieścia groszy. Dopłaca więc dwadzieścia groszy premii do wcześniej zapłaconej zaliczki, łącznie płacąc dwadzieścia dwa grosze.
Co może teraz zrobić z tą opcją? Może ją wykorzystać w celu zakupu euro po cenie wykonania cztery zero, albo może tą opcję odsprzedać po cenie trzydzieści jeden groszy. Jeśli wykorzysta opcję do wymiany waluty, to efektywny kurs zakupu wyniesie cztery złote cena wykonania plus dwadzieścia groszy premii za opcję plus dwa grosze premii wstępnej, czyli w sumie cztery dwadzieścia dwa. Natomiast jeśli będzie chciał ją odsprzedać, to zrealizuje zysk, ponieważ sprzeda opcję za trzydzieści jeden groszy, odejmując wcześniej poniesione koszty, daje to łącznie dziewięć groszy zysku, czyli łącznie na całym nominale dziewięć tysięcy złotych zysku. W tym przypadku prawo do nabycia opcji, jest to opcja call, ma następujący zapis, czyli mamy call łamane przez plus call, ponieważ nabywamy prawo do e, nabycia opcji call. Podobnie jak w przypadku opcji put, nie zalecamy zawierać transakcji na, czyli opcji call na wystawienie opcji call, e, co przedstawiał poprzedni zapis.
Dodam jeszcze może, że nabycie opcji na opcję jest zdecydowanie bezpieczniejsze niż zakup zwykłej opcji od razu. W razie rezygnacji z przysługującego prawa nabywca straci bowiem tylko opłatę wstępną. Zwykle jest to kilka groszy zamiast kilkunastu groszy zapłaconych za opcję Deep in the Money. Natomiast jeśli zdecyduje się wykorzystać ze swojej opcji, wtedy kurs efektywny sprzedania bądź zakupu waluty będzie bardzo zbliżony do kursu, jaki był w chwili zawierania tej transakcji. Należy jeszcze pamiętać, aby opcje takie kupować. Zdecydowanie nie należy takich opcji wystawiać. Jeszcze może dodamy, że za pierwsze prawo, opłatę tak zwaną wstępną, zwykle trzeba zapłacić z góry. Do, dotychczas nie pojawiły się banki, które pozwalały zapłacić taką tą premię wstępną z dołu. Natomiast koszt nabycia tej opcji docelowej może być poniesiony jak najbardziej z dołu, tak jak we wcześniej opisanej opcji głęboko w pieniądzu, w ramach limitu skarbowego, do czego zachęcamy. W następnym odcinku poznamy opcje egzotyczne. Dowiemy się, które z nich warto stosować, a których należy kategorycznie unikać.